Cześć, cześć, z tej strony Wodjak i dzisiaj opowiem wam, dlaczego siwek jest najlepszym koniem w grze, dlaczego powinniście go zatrzymać i go nie wymieniać oraz o ukrytej mechanice, o której możecie nie wiedzieć i co więcej możecie się nie dowiedzieć, nawet grając wiele godzin w Kingdom Come Deliverance dwa. Zapraszam serdecznie. No więc najpierw jak możemy w ogóle znaleźć i otrzymać siwka, czyli naszego de facto pierwszego konia, na którym przybyliśmy tutaj do tej krainy za darmo. Udajemy się do Semin, która jest na zachód od miejsca startowego gry, w którym zaczynamy. Tam jest stadnina i musimy odnaleźć siwka, który tam sobie stoi. Ważne jest, że musimy do niego podejść i zauważyć, że to jest nasz koń, bo dopiero wtedy jak to zrobimy, będziemy mogli podejść do stajennego i powiedzieć mu, że to jest nasz koń. Inaczej stajenny może z nami tylko handlować, ale nie ma opcji dialogowym o siwku. Więc jeżeli już podejdziecie do stajennego, to w gruncie rzeczy możecie wybrać te dialogi, które ja teraz w tle wy- wybieram i powinno wam się udać, jeżeli oczywiście macie odpowiednie statystyki. Jeżeli nie macie, to zawsze możecie sobie podbić charyzmę poprzez ubranie lepszych ciuchów oraz na przykład wypijając, znaczy wypijając, <laughs> wypijając perfumy, hehe, nakładając na siebie odpowiednie perfumy, które zwiększają nam charyzmę. Jeżeli nie możecie ich sami wytworzyć, bo nie znacie przepisów, to zawsze możecie iść do alchemika i takie perfumy sobie kupić i powinno wam się udać. W zależności od tego, jaką opcję dialogową wybierzecie, możecie swoją reputację albo tutaj podbić, albo wam trochę ta reputacja spadnie. Nie ma to na tym etapie gry według mnie większego znaczenia, ale efekt końcowy jest taki, że jeżeli wam się uda, to od stajennego rzecz jasna otrzymacie powrotem swojego siwka. Różnica między nim a takimi e, innymi końmi, które możemy gdzieś tam spotkać w świecie gry, jest taka, że jeżeli ukradniemy konia, to gdzieś on zniknie. Jeżeli z niego zejdziemy, gdzieś sobie pójdziemy, odpoczniemy, to ten koń zniknie. Natomiast siwek jest tak jak inny kupiony koń, czyli już należy do nas i dodatkowo możemy go w dowolnym momencie gry przyzwać gwizdnięciem, uzbroić w odpowiedni ekwipunek, nałożyć swoje przedmioty na niego i tak dalej, i tak dalej. Podchodząc do siwka i naciskając X możemy sobie sprawdzić jego statystyki. No i jak widzicie, statystyki ma takie sobie. Jeżeli nie wiecie, jak je porównać, to możemy podejść do dowolnego innego konia lub możemy pojechać do konkretnego konia, na przykład tutaj w karczmie w centrum pierwszej mapy, gdzie znajduje się jeden z najlepszych koni, które możemy ukraść. I jak za chwilę sobie porównamy jego statystyki, to zobaczycie, że te statystyki ma o niebo lepsze od siwka. No i w gruncie rzeczy powiecie, no co z tego, skoro przed chwilą przecież powiedziałeś, że nie możemy używać takiego kradzionego konia, no bo nam zniknie. No i tak, jest to prawda, ale istnieje pewien wytrych, istnieje pewna mechanika w Kingdom Come Deliverance dwa, która pozwala nam takiego konia sobie przywłaszczyć na stałe. Jak widzicie, ten biały, ten chyba biały, nie wiem jak kolory koni się określa, powiedzmy, że biały koń ma o wiele większą wartość niż siwek, to jest ponad dwa tysiące monet i możemy tego konia ukraść i możemy udać się do obozu koczowników. To już mogliście generalnie znać z mojego innego poradnika w shortsach, na przykład jak zdobyć dodatkową kasę, bo w obozie koczowników jest handlarz końmi Mikołaj. Go widać na mapie zresztą. Możemy też użyć szybkiej podróży i po prostu do niego podjechać. I on będzie miał zawsze dla nas dwie opcje. Pierwsza opcja będzie taka, żeby konia wykupić. Druga opcja będzie taka, żeby konia sprzedać. No i to właśnie wykupienie to jest to przywłaszczenie sobie konia. Jedziemy do Mikołaja, on nabija nam nowe numery win na konia. <laughs> No i możemy już konia używać w gruncie rzeczy jak chcemy. Jak widzicie, ten dialog u mnie, jeszcze dodatkowo tylko dodam, że ten dialog nie zawsze się pojawia. Czasami Mikołaj ma sam handel, czasami w ogóle go tutaj nie ma, bo poszedł sobie coś zjeść albo nie wiem, popodziwiać widok. Jak widzicie, za tego konia zapłacimy, on chce, Mikołaj, tysiąc siedemset osiemdziesiąt groszy. Jest to mniej niż wartość konia, aczkolwiek wiadomo, można, można też jechać i konia kupić w stadninie, tak? Jeżeli pojedziemy do stadniny, z której wzięliśmy siwka, no to możemy sobie sprawdzić, jakie konie mają dostępne, możemy pójść do stajennego i wykupić takiego konia. No i w ten sposób możemy te konie sobie gdzieś tam upgrade'ować, kupować coraz lepsze i tego siwka wymienić najzwyczajniej w świecie. Ale ja wam teraz pokażę, czemu siwek jest jak pierwszy Pokémon, czyli ewoluuje i czemu nie warto go wymieniać, czemu warto go sobie zostawić. I zaryzykowałbym stwierdzenie, że może jest, nie wiem czy najlepszym, ale jednym z najlepszych koni w grze może być, jeżeli zrobicie tylko tak, jak wam pokażę i aktywujecie tą ukrytą mechanikę, którą twórcy Kingdom Come Deliverance dwa dla nas zostawili. Ale najpierw słuchajcie, mały przerywnik. Generalnie chciałbym was poprosić o to, żebyście zatrzymali się tutaj na chwilę, wykorzystali tą walkę z zielarzem Barnabą, żeby delikatnie wspomóc mój kanał. Jeżeli oczywiście tylko macie ochotę, to proszę was, żebyście pomogli mi rozpromować ten materiał, mój kanał i przez to też inne poradniki, zostawiając komentarz pod tym filmem. Niech to będzie komentarz na temat tego materiału, a może jakieś pytanie, które siedzi wam w głowie, lub jeżeli nic takiego wam na myśl nie przychodzi, to napiszcie Barnaba, bo właśnie z zielarzem Barnabą się w tle aktualnie nasz Henryk bije. To mi bardzo pomaga, każdy subik, każda łapka w górę, każdy komentarz bardzo mi pomaga dojść do coraz to szerszej publiczności z moimi materiałami, rozwinąć mój kanał, a dzięki temu tworzyć dla was coraz to lepsze kolejne materiały z Kingdom Come Deliverance dwa i z innych gier z otwartymi światami. Także bardzo mi będzie miło, jeżeli zostawicie tego subika, jeżeli zostawicie komentarz, to bardzo mi pomoże. A teraz do siwka. Słuchajcie, w grze istnieje taka zakładka, którą może nie odwiedzacie, bo nie wszystkich musi ona interesować, ale są to statystyki. Jak sobie wejdziemy w kategorię gracz, następnie w przedostatnia zakładka to są właśnie statystyki. I tam mamy najróżniejsze rzeczy. Ile walk stoczyliśmy, ile zadaliśmy obrażeń do tej pory, ile kilometrów przeszliśmy na pieszo, a ile kilometrów przebyliśmy dzięki szybkiej podróży, ile godzin spędziliśmy w grze w rzeczywistym świecie, a i na ile godzin w świecie Henryka to się przekłada. Ale jest tam też statystyka, która mówi nam, ile kilometrów do tej pory przejechaliśmy konno. I generalnie są to kilometry zliczone ze wszystkich naszych podróży konno. To znaczy, jeżeli przejechaliście jeden kilometr na siwku, a jeden kilometr na jakimś kradzionym koniu, ale nawet go nie kupiliście, ale po prostu nim jechaliście, to łącznie będziecie tam mieli pokazane, że konno przejechaliście dwa kilometry. Ale jeżeli tak jak ja, było wam żal sprzedawać siwka, zastępować go innym koniem, tego naszego biednego, pięknego siwka, do którego wszyscy rzucają tyle komentarzy, że brzydszego konia nie ma i generalnie jest strasznie <laughs> przykro, jak tak mówią, to jeżeli tak jak ja mieliście siwka przez większość gry do tej pory i go nie wymieniliście, to te kilometry w tej zakładce będą u was jednocześnie kilometrami, które najzwyczajniej w świecie przejechaliście na siwku. I tu jest właśnie ta ukryta mechanika. Bo jeżeli zostawicie sobie siwka i przejedziecie na nim trzydzieści pięć kilometrów, bo właśnie tyle twórcy gry sobie wymyślili, to wbijemy, słuchajcie, achievement. Stary, dobry siwek. W sumie to jest atut dostaniemy, a nie achievement, bo to nie jest achievement w grze, na przykład na Steamie czy na konsoli, tylko jest to atut stary, dobry siwek. I kiedy przejedziemy te trzydzieści pięć kilometrów, co nie musi być idealnym dystansem w ogóle przejechanych kilometrów, tak jak wam mówiłem, bo u mnie to na przykład było trzydzieści sześć i pół, czyli trzydzieści pięć przejechałem na siwku, a pół kilometra na innych koniach, to dostaniemy ten atut. I co nam ten atut daje? Mianowicie, jeżeli wejdziemy sobie w umiejętności i tam zobaczymy w naszych umiejętnościach jeździeckich, to mamy opis tego atutu i ten atut znacznie zwiększa nam statystyki naszego kochanego siwka. I patrzcie, jakie statystyki siwek ma teraz. Wytrzymałość dwieście trzynaście, ładowność trzysta trzydzieści osiem ładowności, tempo pięćdziesiąt sześć, odwaga dwanaście, wartość prawie pięć tysięcy groszy. Zobaczcie, jaki ogromny jest to boost, jak sobie porównamy dla przykładu, jakie miał na początku sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści osiem, teraz dwieście trzynaście, trzysta trzydzieści osiem, wcześniej tempo trzydzieści cztery, teraz pięćdziesiąt sześć. I jaka cena, jaka wartość. Myślę, że generalnie jeżeli wytrzymaliście z siwkiem, tak jak ja, przez te trzydzieści pięć kilometrów, to na pewno nie będziecie żałować tej decyzji, nie zawiedziecie się i myślę, że tym samym siwek dzięki temu zostaje jednym z najlepszych koni w grze, a na pewno najlepszym, jakiego możemy mieć na pierwszej mapie. Bardzo ważna informacja jest taka, że nie możemy tych kilometrów nabić przy pomocy szybkiej podróży, czyli one nam się nie wliczają do tej naszej statystyki na koniu. To jest zupełnie inna statystyka. Musimy je nabić w taki sposób, no wiecie, wprost, tak, jeżdżąc po prostu na naszym siwku. I generalnie na to mój tip jest taki, że nie musicie tego robić wy jako wy, w sensie nie musicie, wiecie, manualnie wy przejeżdżać trzymając W i Shift czy cokolwiek tych kilometrów. Możecie tak jak ja po prostu puścić siwka i przytrzymać E na drodze, na komputerze rzecz jasna, to jest E na P C I on będzie w ten sposób automatycznie trzymał się drogi. Dzięki temu on nadal będzie robił te kilometry i one będą się wliczały w tą statystykę, której potrzebujemy do tych trzydziestu pięciu kilometrów. Natomiast drugi mój tip jest taki, żebyście po prostu wykorzystali te trzydzieści pięć kilometrów od odsłonięcia mapy, tak? Jeżeli nie chcecie ich zrobić przy okazji, bo jeżeli będziecie używać siwka, to i tak zrobicie te trzydzieści pięć kilometrów wcześniej czy później, ale jeżeli chcecie te statystyki odblokować wcześniej, to ja polecam po prostu pozwiedzać sobie mapę i odblokować wszystkie te miejscowości na pierwszej czy drugiej mapie. U mnie tak naprawdę jak zrobiłem całą mapę, to miałem około trzydziestu kilometrów, jak większość chmurek gdzieś tam poodsłaniałem. No i słuchajcie, to by było na dzisiaj na tyle. Wy musicie ocenić już sami, czy według was siwek jest wart tego wysiłku, czy nie. Przeze mnie przemawiała duża nostalgia z pierwszej części gry i dlatego go sobie zostawiłem. Później dowiedziałem się o tym atucie, no i generalnie byłem szczęśliwy, że nie wymieniłem go na innego konia. A tymczasem, tak jak już was prosiłem, zostawcie komentarz, czy wy sobie siwka zostawiliście, czy nie, oraz subika wraz z dzwoneczkiem, żeby być na świeżo z moimi kolejnymi materiałami z Kingdom Come Deliverance dwa. Mówił dla was Wodjak i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się tam, rycerze. Hej, hej.